Będzie to trzydziestominutowy live stream, program prowadzony trzydzieści minut. Będę zadawał pytania i na koniec będzie przejazd tego kierowcy, słuchajcie, na torze Monza grupą trzecią Porsche. Także mm, będziemy czas oczywiście wszystkich gości notować. Będę notował czasy wszystkich gości, których będę gościł w programie i, i zobaczymy. Także zapraszam w niedzielę na godzinę jedenastą na pierwszy program pilotażowy taki z gościem, którego jeszcze nie zdradzę.
Jest w końcu Kasia Cichopek na kanale będzie X D.
Nie ma, nie ma, <laughs> nie. Być może kiedyś przyjdzie i Kasia.
Dzisiaj pracujemy Maniek, czy na spokojnie się healujesz się przegrze lekko uśmiechnięta twarz.
No, powiem ci tak, raczej się nie chilluję, bo przed chwilą tak cisnąłem, że, że jeszcze dalej czuję, że jestem spocony. A najbardziej plecy, słuchajcie. Yy, Także no, zobaczymy. Spróbuję wystartować z tym programem, to będzie takie coś nowego, nie? Takie pogaduszki trochę. Nie będzie to coś w ramach podcastu, bo musiałbym typowo stricte pod podcast się przygotować. To będzie taki raczej bardziej program o sim racingu, o lidze E S R przede wszystkim. Będziemy gościć zawodników z ligi E S R, komentatorów z ligi E S R. No kto będzie się chciał zgodzić. Także na razie wam nie zdradzę, kto, kto będzie gościem. W każdym razie będzie to jedna z osób, która jest bardzo mocna. <laughs> Z grubej rury od razu mamy gościa, także fajnie. Zobaczymy. No, oczywiście będę starał się to prowadzić. Coś ta kamera, słuchajcie, tutaj mi fiksuje trochę. Będę starał się to oczywiście prowadzić w taki sam sposób, jak prowadzę live streamy tutaj z wami.
Się healujesz się łącznik Dawid.